Mamy lidera. Hej Goaty, mamy lidera. No mamy lidera, wczoraj udało się zdobyć lidera i dzisiaj trzeba zrobić wszystko, żeby go nie stracić. Będziemy grali z Leicester, Bristol i W B A. Mecze dosyć ciężkie, no bo Leicester, no to wiadomo. Jest jeszcze W B A, które jest czwarte w tabeli, tylko ten Bristol jest gdzieś tam poza top dziesięć. czternaście, no to i tak też wysoko, więc trzeba dobrze grać, ale ostatnio coś nam forma podpadła i nie wiadomo dzisiaj, co się będzie działo. Losujemy oczywiście pana, który zagra dzisiaj we wszystkich meczach. Będzie to Mateusz Czarnicki, o proszę, czyli trzeci bramkarz. No to dobrze, bo już ustawiłem skład i mi planów to zbytnio nie zepsuje, aczkolwiek no tutaj Bladacz sobie nie pobroni dzisiaj, bo Mateusz Czarnicki musi wystąpić we wszystkich meczach. No ale właśnie po to losujemy e, tutaj na tym kole fortuny, żeby właśnie ktoś taki jak on mógł sobie zagrać. My gramy u siebie, mi się wydaje, że już kiedyś z nimi wygraliśmy, ale mogę się mylić, lecimy. Dobra, łatwa wygrana i lecimy dalej, ale ten Leicester jest nisko, kurde, dziewiąte miejsce mają. Wszystko się może zmienić, bo liga jest wyrównana, no ale... O, piękna akcja będzie, wychodzi Kamilos. O, jak on to zrobił? Pa, pa. <laughs> O Boże, ja pierdzielę, jeden zero. Jak mi Vardy obrońców pokiwał. Kurde, jak tutaj Dybale zrobił, o Boże, Vardy. No i przegrywamy jeden do zera. Ja nienawidzę przegrywać, bo muszę dwie teraz strzelać. O, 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 to musi być gol, Kamilos! Ja cię, no na wślizgu poszedł. Dobra, druga połowa się zaczyna. Pierwsza była słaba, nie wiem. Dobra, Krzysiowski nie, z gry nie potrafi, ale może uda mu się strzelić z rzutu wolnego? Nie, <laughs> też nie. Oj, Kamilos, teraz, teraz będzie okazja i na pustą, tak jest. Pusta to nie była, ale Tapin, Tapinszowski. To jest chyba najłatwiejszy sposób, jaki można, żeby strzelić bramkę. Granie do linii, i, ale widzę, że w P S-ie też to działa, bo w Fifie to chyba tylko tak się da strzelić bramkę. Ale my nie chcemy tylko zremisować, my chcemy też wygrać, dlatego wchodzi jeszcze Alex Jezus. Niech będzie też Ramsey Ice-T i Aloiso Chinchillo. O, <laughs> okej. Dobrze, Wąsik pokazał się, będzie dośrodkowanie. Pff. No nie, co wy robicie, Jezu, Trent. Jeszcze faulowałem tutaj. Co? Jak karny? Nie było to nawet w polu karnym. Jamie Vardy kontra Czarnicki. Ja pierdolę, co tu się wydarzyło? Nie wierzę w to, co tu się wydarzyło. To nawet nie było w polu karnym. Ja pierdzielę. Co to jest? Przegrywamy dwa do jednego w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Ja pierdzielę. No zobaczmy, no. Ja nie, no to było na linii totalnie. Ja myślałem, że to było poza polem karnym. Nie wierzę w to, w środek jeszcze mi załadował jebany chuj. Wszystko się odwróciło. A wszystko się zaczęło od tej zajebistej główki Trenta, nie? Koniec. Przejebaliśmy mecz. Zajebiście.
Ech, koniec. Najlepszy Jamie Vardy, no nie dziwię się, strzelił dwie bramki, ale kurwa, co to jest? Ja pierdzielę. Kolejka trzydziesta trzecia. Ten Preston nic już nie wygrywa. Nadal jesteśmy pierwsi, chociaż wpadka, bo przegraliśmy. Na szczęście nikt nas nie dogonił. A mógł. Ech. O, mamy aż pięć powołań do reprezentacji. Kumingowski, Kozini, Timu, Kosiarka i Skilek. Skilek do Polski został powołany. Ło, no to ładnie. Aczkolwiek nieładne jest to, że przegraliśmy teraz do końca odcinka, tylko wygrane. Dobra, to jest skład, którym wychodzimy na tych fajfusów i trzeba wygrać ten mecz, innego wyjścia nie widzę. Bristol City kontra GOATY SK. No spoko, gramy w ogóle w czarnych strojach i ogarnąłem, znaczy ogarnąłem. Kamilos mi tutaj pomógł, żeby ustawić kolor w edit mode po prostu, więc nie będzie już takiej sytuacji, że sędzia będzie miał czarny strój, tak jak moi, i nie będę już do niego podawać przypadkowo. Salientowski, dobre zagranie do Krzysiowskiego! Jeszcze, no kurwa. O. Zajebać w biurko czy nie zajebać? No... Nie wiem, co tu mogę więcej powiedzieć, tak szczerze. Widzę, że nie muszę za dużo mówić, wystarczy spojrzeć na ekran. jeden do zera. Różalson, to jest dobre podanie do Nartoszowskiego, jest! Bramka jeden jeden! Jest szybko remis. Dobre i tyle. Dobrze, dobrze, tutaj w środku pola Różalson to jest chyba pewnie jego pierwsza asysta w tym zespole i mamy Nartoszowski już chyba dwudziesta bramka w tym sezonie. Koniec pierwszej połowy, jeden jeden. Dobra, na drugą połowę od razu wchodzi Gonisuki na Bosaka i na razie tyle. Salientowski, Salientowski strzelaj! Ale czemu wślizgiem, kurwa? O Boże! <laughs> Nie, Czarnicki! <laughs> Dobra, na szczęście. Zmieniamy Krzysiowskiego. Krzysiu, powiem ci tak, jeżeli będziesz miał jeszcze jedną okazję i ją zjebiesz, to zasiadasz na ławce. Trochę cierpliwość mi się kończy, no ale do gry niedużo wnosisz, tak ci powiem szczerze i no nie wiem, musisz albo popracować, albo coś, bo, bo wygląda to słabo póki co. Na początku sezonu wyglądało to jeszcze w miarę okej. Wchodzi jeszcze Ramsey Ice-T, Hejdyski i Slashy Victorious oczywiście. To jest świetna piłka do Dybali, tylko co on tutaj robi? Dobrze, Szawaran. Teraz będzie... No, na Bosaka! West! West! No! I mamy dwa jeden! Jest, wygrywamy! No i West się pojawił na boisku i strzelił bramkę. Krzysiu przez cały czas był. No i tracił piłkę.
No wy to go oczywiście nie widzicie, ale bo tu nie ma na co patrzeć. Jak się ktoś traci piłkę i nie ma z tego akcji, to nawet tego nie puszczam, no bo jak? Ale West co miał teraz okazję, to ją wykorzystał. No też kiedyś nie wykorzystywał, ale... Ale czy Krzysiu ma jakąś bramkę? Nie pamiętam, chyba jeszcze żadnej nim nie strzeliłem, a akcję też miał dużo. No coś tu jest ewidentnie nie tak. Trzeba będzie chłopa zmobilizować i na ławce posadzić. Oj! Co ty pierdolisz? Taką bramę? Wejman, no i zajebiście, już jest remis. Nie no, fajnie było i się skończyło. Ale mi zajebał ty chłop z czternastką, taka bomba, no nie sądziłem, że to wpadnie. Dobrze, dobrze to wygląda, Nartoszowski jest! Jest! Ależ piękna akcja i tutaj chyba West asystował. Ależ wejście smoka, będę musiał to jeszcze zobaczyć, ale tak mi się wydaje. Tak, tak, świetna klepka, wow. I Nartoszowski tak po ziemi prawie. trzy do dwóch, fajny mecz, naprawdę zajebisty. No i koniec, koniec, Nartoszowski dwie bramki i Kamil West jedna, ale wejście smoka i nie wiem, kto tu będzie miał M V P, no bo Nartoszowski dwie bramki, West yy, bramka, ale też asysta. Nie no, pewnie Nartoszowski, tak jak myślałem. Ale West niewiele gorszy, jak tak patrzę. A mimo to pierwsza połowa była średnia, strasznie. trzydziesta czwarta kolejka. Ile zostało? dwanaście meczy zostało do końca sezonu. I oddalamy się o trzy punkty od Leeds. No nie wygrali, na to wychodzi. Mamy sześćdziesiąt jeden punktów. Jest naprawdę fajnie. No ale zobaczcie, jaka ta liga jest tutaj, Jezu, jaka ona jest wyrównana. Nie ma tak, że jest jakiś przeskok między, między którymiś miejscami, tylko od samego początku do samego końca prawie do dwudziestego pierwszego miejsca, bo później jest właśnie już przeskok. No to jest strasznie wyrównanie. Bo zobacz na przykład tutaj, jak jesteś, jak jesteś dwunasty, to możesz w jeden mecz przeskoczyć na piąte miejsce praktycznie <laughs> jednym meczem, jeżeli go wygrasz, a reszta na przykład by przegrała albo zremisowała, to możesz tych wszystkich przeskoczyć, to jest strasznie wyrównane. Oj, mamy kwiecień, jedenastego kwietnia, prawie moje urodziny. Najlepsza jedenastka miesiąca, Nartoszowski po raz kolejny i Salientowski. I mamy kolejne upgrade'y, Szafaran plus jeden, Hejdyski plus jeden, Aloiso Cincillo minus jeden? Jak to past their prime? Aloiso Cincillo jest taki stary, że już mu odejmują zamiast dodawać? O, Czarnickiego chcą wykupić Hull City. Nie no, zmarnowałby się tam. Jak Cincillo ma dwadzieścia sześć lat, a oni coś tam piszą, że już prime jego minął <laughs> i dostał minusa. No to lecimy, to jest skład na ostatni mecz z W B A. Krychowiak kiedyś grał w W B A. Rozjebiemy ich. Po pierwszym meczu przegranym dzisiaj powiedziałem, że już do końca muszą być dwie wygrane i na razie się sprawdza w połowie. Zobaczymy, jak teraz wygramy, to jest, to już będzie git. O, Zaworski pięknie i teraz Jezus! Aj, zablokowane. Ładna akcja.
Jezus, Jezus! Prosto w środek. Dobra akcja, Jezus! Aj, szkoda. Myślałem, że załaduję jakiegoś bangera, ale przeliczyłem się. O, to jest dobra piłka do Nartoszowskiego, jakby dobrze to... Aha, wyjebał się. No pa, wszyscy się wypierdalają. zero zero. Lecimy dalej tak samo, ale no chujowo jest. Powinien tak szczerze coś zmienić. Ależ to zrobił Victorious, Victorious, ależ idzie faul karny! Ty kurwo, daj mi karnego. Mi dajesz kartki za jakiś byle gówniany faul, a tutaj chłop mnie wyciął w polu karnym. No powinien się Slashy wyłożyć, żeby było widać, że został potrącony, a nie tylko tak lekko. Jezu. Wchodzi Lexus. Wchodzi na Bosaka. Puśćmy też Koziniego za Ryana Dudę Johnsona, żeby tutaj czerwonej nie było, bo sędzia jakiś pajac, nawet Nartoszowski dostał żółtą za jakieś gówno. Dobra, dajmy szansę Krzysiowskiemu jeszcze. Ma dobrą formę i w sumie nie mam kogo wstawić, niech będzie. To jest dobre, Krzysiowski! Słupek! Eee, jeszcze Lexus, Lexus. Lexus, Lexus! No i od dupki się odbiło, ale szkoda, że nie w bramkę. No to była niezła akcja, ale Krzysiu, kurwa, no Krzysiu znowu, nie? Pa, Lexus co odpierdala. A i wyszedł na aut, zajebiście. Jeszcze odegranie do... Lexus faulowany tam był, ale Krzysiowski! Nie da się nim strzelić, no nie, nie da się. Chłop jest przeklęty, przysięgam. Kurwa, nawet nie pierdol mi. Nie. Ja pierdolę. Dziękuję. Podziękujmy bramkarzowi wszyscy i powiedzmy, że jest zajebisty w tym momencie. Koniec. Nie będę komentował tego meczu nawet. To jak mi psycha spadła po tym meczu, to jest niesamowite. Dobrze, że to jest ostatni mecz na dzisiaj. Ale kurwa, no nie wiem. Sędzia mnie też wkurwił ostro, bo daje jakieś bezsensowne faule w ogóle. Ja żółto za to jeszcze dostaję. Ja pierdzielę. Nie wierzę. To jest taki mecz, w którym ja czuję się kompletnie bezradny i nie dało się nic zrobić. Krzysiowski nie pomógł. No akurat Krzysiowski to nie pomógł w żadnym z trzech meczy. To nie ma różnicy. Dzisiaj kończymy porażką, wygraną i remisem, czyli komplet, hat-trick. <laughs> Wiadomo, zawsze mogło być gorzej, ale wolałbym, żeby było lepiej. Mimo wszystko cały czas trzy punkty nad drugim miejscem i kończymy ten film z pierwszym miejscem. No ale ja nie wiem, czy tak gra drużyna, która ma pierwsze miejsce. Strasznie dużo zawalamy meczy po prostu i mi nie wydaje się, żeby to właśnie tak wyglądał lider ligi piłkarskiej. Jesteśmy strasznie niestabilni. No ale dobra, na razie mamy to pierwsze miejsce i zobaczymy, co będzie dalej, bo jutro gramy z Coventry City, Swansea i z Plymouth Argyle chyba, no z tym statkiem, kurwa. I ten statek jest na samym dole tabeli, czyli najgorsza drużyna, tylko że ja z nimi zremisowałem, jak z nimi ostatnio grałem. Coventry jest piętnaste, a Swansea osiemnaste, czyli jutro nie widzę tego inaczej jak dziewięć punktów. Nie śmiej się, kurwa, widzę.
Nie, dziewięć punktów po prostu, nie może być inaczej, panowie. dziewięć punktów ma być. Mam nadzieję, że jutro widzimy się w bojowych nastrojach. Musimy rozjebać te drużyny przynajmniej trzema bramkami, bo to nie może tak być. No, jutro wystawiam skład, który jest najlepszy moim zdaniem. Taki, którym, który mam nadzieję, że mnie nie zawodzi i że wygra te wszystkie mecze. Dzięki za oglądanie. Widzimy się jak zawsze na premierze kolejnego odcinka jutro o godzinie osiemnastej. Siemanko.